Nie wszystkie grzechy znajdują przebaczenie, a Matka Boża ostrzega nas przed tymi, które mogą zaprowadzić duszę na wieczne potępienie. To nie jest symboliczna myśl ani przesadzone słowa. To prawda objawiona przez samo Słowo Boże i potwierdzona przez świętych oraz mistyków na przestrzeni wieków. Istnieją grzechy, które tak radykalnie zamykają ludzkie serce na łaskę Bożą, że nawet nieskończone miłosierdzie Boga nie może działać w tym, kto świadomie i uparcie go odrzuca. Maryja, jako Matka Kościoła i pośredniczka wszelkich łask, nigdy nie przestała nas ostrzegać przed niebezpieczeństwem takich grzechów. W swoich objawieniach zawsze wzywa do szczerego nawrócenia, ale też jasno daje do zrozumienia, że są błędy, które stają się jak mury wzniesione przeciwko samemu Duchowi Świętemu. Wielu ludzi żyje w złudzeniu, wierząc, że wystarczy powierzchowna skrucha, aby wszystko naprawić, nie zdając sobie sprawy, że są obrazy, które przez zatwardziałość serca i odrzucenie prawdy całkowicie zrywają komunię z Bogiem. W tym filmie przejdziemy razem przez pięć grzechów, które według Pisma Świętego i ostrzeżeń z nieba nigdy nie znajdują przebaczenia. Poznanie ich jest kluczowe, aby nie wpaść w duchowe pułapki, które mogą oddzielić nas od życia wiecznego. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzu: Maryjo, prowadź mnie drogą świętości. I nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz podzielić się tym filmem, aby więcej osób mogło obudzić się na tę prawdę, która może przemienić ich życie. Grzech jeden. Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. Pierwszym grzechem, który Pismo Święte ukazuje nam jako niewybaczalny, jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. Sam Jezus powiedział w Ewangelii według Świętego: każdy grzech i bluźnierstwo będą ludziom odpuszczone, lecz bluźnierstwo przeciw Duchowi nie będzie odpuszczone. A jeśli ktoś powie coś przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone. Lecz kto by powiedział przeciw Duchowi Świętemu, temu nie będzie odpuszczone ani w tym świecie, ani w przyszłym. Co oznaczają te tak surowe słowa? Oznaczają, że gdy człowiek świadomie i uporczywie odrzuca działanie Ducha Świętego, zamyka swoje serce w taki sposób, że sam nie pozwala Bogu mu przebaczyć. To nie Bóg odmawia przebaczenia, to człowiek, który gardzi łaską, który nie chce się nawrócić. Jak chory, który odrzuca lekarstwo mogące go uratować. Uzdrowienie jest dostępne, ale jego zatwardziałość uniemożliwia cud.
Matka Boża w swoich objawieniach nieustannie przypomina nam o tej prawdzie. W Fatimie, w Lourdes, a także w objawieniach przekazanych świętego Faustynie Kowalskiej, Maryja błaga nas o pilne nawrócenie. Nie przestaje prosić. Módlcie się, spowiadajcie się, przyjmujcie Boże miłosierdzie, póki jest czas. Grzech przeciwko Duchowi Świętemu to dokładne przeciwieństwo tego. To świadome odrzucenie miłosierdzia. To spojrzenie na łaskę z nieba i wypowiedzenie słów nie chcę, nie potrzebuję, nie przyjmuję. Iluż ludzi żyje dziś w ten sposób, zamknięci w sobie, dumni ze swojej racji, szydzący z wiary, lekceważący sakramenty, odrzucający Boże przebaczenie. Często gdzieś w głębi duszy czują, że Ewangelia niesie prawdę, ale wolą ją zagłuszyć, iść dalej, jakby nic nie miało znaczenia. To stopniowe zatwardzenie serca prowadzi duszę do miejsca, w którym już nie pragnie powrotu. A bez pragnienia nawrócenia nie ma skruchy, bez skruchy nie ma przebaczenia. Maryja jako matka nie mówi o potępieniu, by nas przestraszyć, ale by nas obudzić. Ona wie, że to najgroźniejszy z grzechów, nie chwilowy upadek, ale uporczywe zamknięcie się na Boga. Dlatego za każdym razem, gdy sięgamy po różaniec, gdy z pokorą zwracamy się do niej, Maryja prowadzi nas z powrotem do serca Jezusa, abyśmy nie zatwardzali naszych serc i nie zamykali się na Ducha Świętego. To jest pierwszy grzech, którego Bóg nigdy nie przebacza. Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, czyli świadome odrzucenie łaski nawrócenia. Przestroga Jezusa jest jasna, a głos Maryi rozbrzmiewa jak pilne wezwanie. Nie zamykaj swojego serca, nie odrzucaj miłosierdzia, bo jeszcze jest czas, by powrócić. Grzech drugi, apostazja, wyrzeczenie się wiary w Boga. Drugim grzechem, który Pismo Święte i tradycja Kościoła ukazują jako szczególnie ciężki i nieznajdujący przebaczenia, jest apostazja, akt świadomego wyrzeczenia się wiary w Boga. To dobrowolne opuszczenie prawdy objawionej, świadome nie wypowiedziane wobec tego, co kiedyś zostało wyznane przed Panem. Autor listu do Hebrajczyków ostrzega: niemożliwe jest bowiem tych, którzy raz zostali oświeceni, zakosztowali daru niebieskiego, stali się uczestnikami Ducha Świętego, zakosztowali dobrego Słowa Bożego i mocy przyszłego wieku. Apostazja to nie jest zwykła słabość człowieka, który upada i potem żałuje. To coś znacznie poważniejszego. To świadome odrzucenie Chrystusa, sakramentów i Kościoła.
To wybór ciemności po doświadczeniu światła. To odwrócenie się plecami do Boga, mimo że znało się Jego miłość. Taki gest zamyka serce w sposób niemal nieodwracalny, bo człowiek gardzi łaską, którą niegdyś otrzymał. Matka Boża ostrzega nas w swoich objawieniach przed tym niebezpieczeństwem, które dziś staje się coraz bardziej powszechne. Iluż to ochrzczonych, uformowanych w wierze chrześcijan porzuca Kościół, odrzuca sakramenty i idzie za naukami sprzecznymi z Ewangelią. Maryja płacze nad tą rzeczywistością, bo każda dusza, która wyrzeka się wiary, jest jak zagubiona owca uciekająca z Bożej owczarni. W Fatimie dziewica objawiła pastuszkom, że wiele dusz trafia do piekła właśnie dlatego, że nie ma nikogo, kto by się za nie modlił i ofiarował. Odejście od wiary, odrzucenie prawdy i obojętność wobec Boga to pewna droga ku zatraceniu. Trzeba zrozumieć, że ten grzech nie dotyczy chwilowych wątpliwości czy kryzysów, które każdy może przeżywać. Maryja nie potępia tych, którzy zmagają się, ale mimo wszystko wciąż szukają Boga. Wręcz przeciwnie, ona wyciąga rękę i prowadzi takie dusze do Jezusa. To, przed czym Maryja ostrzega, to świadomy wybór odejścia od wiary, wyparcie się tego, co zostało wyznane, szyderstwo wobec sakramentów, odrzucenie Kościoła jako mistycznego ciała Chrystusa. W naszych rodzinach widzimy, jak bardzo ten grzech rani kolejne pokolenia. Młodzi, którzy otrzymali wiarę od rodziców i dziadków, ale całkowicie porzucili życie chrześcijańskie, oddając się ideologiom i praktykom, które drwią z Boga. Apostazja to cichy jad, który powoli zabija życie duchowe, aż dusza staje się pusta i zatwardziała. Dlatego Matka Boża nie przestaje nas błagać. Módlcie się o powrót tych, którzy odeszli. Módlmy się za tych, którzy utracili wiarę, aby łaska jeszcze mogła znaleźć miejsce w ich sercach. Bo jeśli droga apostazji się utrwali, dusza może zamknąć się na zawsze. To jest drugi grzech, którego Bóg nigdy nie przebacza. Wyrzeczenie się wiary, którą sam zasiał w naszych sercach. Maryja ostrzega nas jak matka. Nie opuszczajcie wiary, nie pozwólcie, by świat zgasił płomień chrztu, bo kto gardzi prawdą i odrzuca łaskę, traci największy dar, życie wieczne. Grzech trzeci, świętokradztwo wobec Eucharystii. Trzecim grzechem, który woła o pomstę do nieba i zamyka duszę na łaskę, jest świętokradztwo wobec Eucharystii. Eucharystia nie jest jedynie symbolem. To ciało, krew, dusza i bóstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa, ofiarowane z miłości do ludzkości. Dlatego każda profanacja, lekceważenie lub niegodna komunia święta stanowią grzechy szczególnie ciężkie w oczach Boga.
Święty Paweł ostrzega jasno. Kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. Niech więc człowiek bada samego siebie, zanim spożyje z chleba i pije z kielicha, bo kto spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, iluż to ludzi dzisiaj traktuje Eucharystię z obojętnością, a nawet z pogardą. Wielu przystępuje do Komunii Świętej bez spowiedzi, trwając w stanie grzechu śmiertelnego, jakby stali przed czymś zwyczajnym. Inni drwią z Najświętszego Sakramentu, profanują kościoły, szydzą z wiary, a nawet dopuszczają się rytuałów satanistycznych z konsekrowanymi hostiami. Tego rodzaju czyny to rany głęboko przebijające serce Jezusa, grzechy, które wołają o sprawiedliwość. Matka Boża w swoich objawieniach nieustannie wzywa do czci i adoracji Eucharystii. W Fatimie anioł pokoju nauczył pastuszków modlitwy wynagradzającej za zniewagi wobec Jezusa w Najświętszym Sakramencie. W wielu objawieniach kierowanych do świętych i mistyków Maryja ukazuje się płacząca nad obojętnością i brakiem szacunku wobec rzeczywistej obecności Chrystusa w hostii. Przypomina nam, że Komunię Świętą należy przyjmować z czystym sercem, w stanie łaski uświęcającej i z głęboką czcią. Świętokradztwo wobec Eucharystii to nie tylko zewnętrzny brak szacunku, ale przede wszystkim wewnętrzne odrzucenie wiary. To przystępowanie do ołtarza bez nawrócenia, przyjmowanie Jezusa bez pragnienia przemiany życia, traktowanie Jego obecności jak pustego gestu towarzyskiego. Taka postawa zamyka duszę na działanie Ducha Świętego, ponieważ przemienia sakrament życia w przyczynę potępienia. Niestety w naszych czasach ten grzech mnoży się coraz częściej. Pośpiech, chłód serca i brak świadomości świętości chwili komunii sprawiają, że wielu traktuje Jezusa Eucharystycznego jak coś zwyczajnego. Maryja jako matka woła do nas: obudźcie się! Eucharystia to bijące serce Kościoła, to sam żywy Chrystus, który daje się nam z miłością. Wzgarda wobec tego daru to wzgarda wobec samego Boga. To jest trzeci grzech, którego Bóg nigdy nie przebacza. Świętokradztwo wobec Eucharystii. Nie dlatego, że Chrystus nie chce przebaczyć, lecz dlatego, że ten, kto profanuje Najświętszy Sakrament lub przyjmuje go niegodnie, dobrowolnie zamyka się na łaskę, gardząc największym darem z nieba. Matka Boża nas ostrzega. Przystępujcie do ołtarza z czystością serca, spowiadajcie się szczerze, przyjmujcie Jezusa z pokorą. Tylko wtedy Komunia Święta będzie źródłem życia, a nie potępienia.
Grzech czwarty. Odmowa przebaczenia. Czwartym grzechem, który zamyka ludzkie serce na łaskę i uniemożliwia działanie Bożego miłosierdzia, jest świadoma odmowa przebaczenia. Jezus jasno powiedział w Ewangelii, jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, przebaczenie nie jest sugestią ani duchową opcją, to Boże przykazanie. Gdy dusza wybiera trwanie w nienawiści, zemście lub urazie, sama wznosi mur, który oddziela ją od miłości Boga. Przebaczyć nie znaczy łatwo zapomnieć ani pomniejszyć bólu, który został zadany. Przebaczenie to akt woli, otwarcie serca na łaskę, która może uzdrowić to, co po ludzku wydaje się nie do naprawienia. Gdy ktoś mówi „nigdy nie wybaczę”, zamyka drzwi przed Bożym przebaczeniem. I właśnie to czyni ten grzech tak niebezpiecznym. Bóg pragnie wylewać miłosierdzie, lecz ten, kto nie przebacza, sam nie pozwala, by zostało mu przebaczone. Matka Boża, jako Matka Miłosierdzia, dobrze wie, jak bardzo ten grzech więzi duszę. Ileż razy ukazywała się zapłakana z powodu podziałów w rodzinach, wojen i przemocy, które rodzą się z zatwardziałych serc. W Medjugorje wielokrotnie błagała o pojednanie i pokój jako drogę do zbawienia. Dusza, która pielęgnuje nienawiść, staje się podatnym gruntem dla złego ducha. Zamyka się na światło i karmi ciemność. Odmowa przebaczenia to także forma duchowej pychy. To jakby powiedzieć, mam prawo nosić ten ból, nawet jeśli Bóg prosi mnie, bym go oddał. Z czasem uraza staje się częścią tożsamości, wpływa na słowa, decyzje, a nawet wybory duchowe. Serce, które nie przebacza, powoli traci zdolność do miłości i zamyka się na Boże miłosierdzie. Iluż ludzi żyje latami, zniewoleni przez rodzinne urazy, zdrady, dawne rany, które, choć już nie mają mocy, nadal wiążą duszę. Maryja jako matka prosi, zerwijcie te łańcuchy, oddajcie Jezusowi te rany, których nie możecie uleczyć. Niech Jego miłość dotknie tego, co boli. Przebaczenie to nie słabość, to wolność. To klucz, który otwiera drzwi łaski i pojednania z samym Chrystusem. To jest czwarty grzech, którego Bóg nigdy nie przebacza, odmowa przebaczenia. Nie dlatego, że Bóg nie chce przebaczyć, ale dlatego, że ten, kto nie przebacza, odrzuca Ewangelię i wybiera życie poza logiką miłosierdzia. Maryja dziś wzywa nas do aktu odwagi. Odpuść, oddaj sprawiedliwość w ręce Boga, wybierz pokój, bo tylko ten, kto przebacza, może naprawdę doświadczyć radości Bożego przebaczenia.
Grzech pięcie, świadome pogardzenie prawdą. Piątym grzechem, który prowadzi duszę do zguby i który Bóg nigdy nie przebacza, jest świadome odrzucenie prawdy. Nie chodzi tu o nieświadomość ani o szczerą wątpliwość, lecz o dobrowolne odrzucenie tego, co zostało objawione przez Boga. To wybór kłamstwa zamiast prawdy, ciemności zamiast światła, mimo że serce wie, że prawda pochodzi od samego Chrystusa. Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jota czternaście sześć. Odrzucić tę prawdę to odrzucić zbawienie. Pogarda dla prawdy to coś więcej niż brak wiary. To walka z prawdą, wyśmiewanie jej, przeinaczanie. To sytuacja, w której człowiek, znając Ewangelię, nazywa dobro złem, a zło dobrem. Już prorok Izajasz przestrzegał: biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy ciemność uważają za światłość, a światłość za ciemność, którzy gorycz nazywają słodyczą. Taka celowa zamiana prawdy w kłamstwo jest bluźnierstwem przeciwko Duchowi Świętemu, który jest Duchem prawdy. Maryja w swoich objawieniach zawsze wskazuje na Chrystusa jako prawdę, która wyzwala. W Lourdes powiedziała do Bernadety: jestem niepokalane poczęcie, objawiając głęboką prawdę wiary. W Fatimie wzywała do nawrócenia, abyśmy nie dali się zwieść błędom, które miały się rozprzestrzenić po świecie. Matka Boża widzi, jak w naszych czasach kłamstwo staje się normą w kulturze, polityce, moralności, a nawet we wspólnotach mieniących się chrześcijańskimi. To odrzucenie prawdy prowadzi całe tłumy do życia tak, jakby Bóg nie istniał. Grzech świadomego odrzucenia prawdy nie jest tylko intelektualną decyzją, to duchowy bunt. Człowiek wybiera trwanie w błędzie, choć wie, że prawda stoi tuż przed nim. Jak Piłat, który miał Jezusa przed sobą, ale zapytał z ironią, cóż to jest prawda, nie mając odwagi ukorzyć się przed Synem Bożym. Takie zamknięcie serca prowadzi do stanu, w którym dusza już nie pragnie światła. Iluż dziś widzimy ludzi, którzy szydzą z wiary, wypaczają Ewangelię, zamieniają to, co święte, w obiekt drwin. To nie niewiedza, to świadomy wybór. I właśnie to czyni ten grzech tak niebezpiecznym. Rodzi się on w sercu, które już nie pragnie prawdy, ale zadowala się życiem w kłamstwie. To jest piąty grzech, którego Bóg nigdy nie przebacza. Świadome pogardzenie prawdą. Nie dlatego, że Bóg nie chce przebaczyć, ale dlatego, że ten, kto zamyka oczy na prawdę i wybiera ciemność, nie pozwala, by światło Ducha Świętego go oświeciło.
Matka Boża nas ostrzega: trwajcie przy prawdzie, nawet jeśli cały świat mówi wam coś innego, bo tylko prawda prowadzi do wolności, a tylko ten, kto ją przyjmie, znajdzie życie wieczne. Doszliśmy do końca tej głębokiej refleksji nad pięcioma grzechami, których Bóg nigdy nie przebacza. Nie mówimy tu o zwykłych upadkach, ani o ludzkich słabościach, które każdy z nas nosi i które mogą być obmyte w konfesjonale nieskończonym miłosierdziem Pana. Mówimy o radykalnych wyborach, o świadomych postawach, które zamykają duszę na łaskę i celowo odrzucają miłość Boga. Bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu, apostazja, świętokradztwo wobec Eucharystii, odmowa przebaczenia i świadome pogardzenie prawdą. Wszystkie te grzechy łączy jedno. Są to akty duchowego zamknięcia, mury wzniesione przeciwko samemu Bogu. To nie Pan nie chce przebaczyć, to człowiek nie pozwala, by przebaczenie do niego dotarło. To uparta odmowa jedynego lekarstwa, które może uzdrowić duszę, łaski Ducha Świętego. Matka Boża jako matka i nauczycielka nie ostrzega nas, by potępić, ale by ocalić. Każde jej wezwanie to apel o nawrócenie, błaganie, by nie odkładać na jutro tego, co trzeba zmienić dzisiaj. Ileż razy płakała w swoich objawieniach, nie z powodu grzechów już wyznanych i przebaczonych, lecz z powodu zatwardziałości serc tych, którzy nie chcą przyjąć miłosierdzia. Ten film to nie tylko lista grzechów, to zaproszenie do duchowej czujności. To Maryja, która mówi do twojego serca: nie zatwardzaj się, nie daj się zwieść wrogowi, nie żyj tak, jakby wieczność nie istniała. Wciąż jest czas, by wrócić. Wciąż jest szansa, by otworzyć drzwi łasce. A teraz pytanie, który z tych grzechów zagraża dziś najbardziej twojej duszy? Gdzie potrzebujesz, aby Maryja stanęła na pierwszym miejscu, Jezus uzdrowił, a Duch Święty rozświetlił ciemność? Napisz w komentarzu: Maryjo, uwolnij mnie od grzechów nieprzebaczalnych. Niech to będzie twój publiczny akt wiary i zaufania w wstawiennictwo Matki Bożej. A jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zasubskrybuj ten kanał i podziel się tym filmem, aby więcej dusz mogło przebudzić się do prawdy wiecznej. Bo, jak Maryja przypomina w każdym objawieniu, nie mamy czasu do stracenia, gdy chodzi o zbawienie duszy.